Możemy sobie, myślę, na tym etapie powiedzieć również o zaletach płatności online z poziomu systemu. Ponownie pokażę Państwu mój ekran. Troszkę powtórzę to, o czym już mówiłam, to co mieliśmy okazję zaobserwować. Wracam do, do systemu. Mamy bardzo szybki wgląd w płatności. Czyli tutaj dokonałam wcześniej z poziomu pacjenta tej płatności, a my szybko, bez sprawdzania danych w banku, bez dodatkowych logowań, wszystkie informacje dotyczące opłaty mamy z poziomu kalendarza. Oczywiście niewątpliwą zaletą, o której też należy wspomnieć, jest redukcja liczby nieodwołanych wizyt i po prostu większa gwarancja co do pojawienia się pacjenta na wizycie, bo w codziennym kontakcie z placówkami medycznymi wiemy, że jednym z największych bolączek są po prostu pacjenci nie, nie pojawiający się na już umówionych wizytach. Przedpłata znacząco redukuje ten problem. Pacjenci, którzy już zapłacili, są zdecydowanie bardziej skłonni do przestrzegania terminów wizyt. Oczywiście też plusem, o którym chciałabym wspomnieć, jest po prostu zakończony proces zakupowy. Pacjent przestaje już szukać, nie porównuje tych cen i dostępności terminów. Jest zdecydowanie mniejsze prawdopodobieństwo, że odwoła wizytę na rzecz jakiejś bardziej konkurencyjnej oferty. Także to też jest warte wspomnienia i dlatego o tym mówię. No i dla niektórych specjalizacji czy zawodów okołomedycznych, które mogą sobie pozwolić na taką opcję, jak wizyty online czy zdalne, to w tym momencie od procesu zapisu po przyjmowanie płatności oraz realizowanie wizyty wszystko możemy zrobić tak naprawdę z jednego miejsca. Nie musimy wychodzić do jakichś zewnętrznych programów czy stron. Wszystko mamy tutaj w zasadzie widoczne z poziomu kalendarza.